I jestem tu z Państwem, ponieważ analizując sytuację w spółdzielni mieszkaniowej, to myślę, że jednak coś było nie tak, skoro 2 dni temu decyzją Rady Nadzorczej pan prezes został odwołany. Czyli myślę, że Państwa dążenie do tego, żeby sprawdzić tak naprawdę, jak wygląda zarządzanie spółdzielnią mieszkaniową, odniosło sukces i za to Państwu i tego Państwu gratuluję. Szanowni Państwo, natomiast to, co jest bardzo, bardzo istotne, to w pierwszej kolejności spotkaliśmy się tutaj, aby dopytać, jak powinny wyglądać te kwoty dopłat, które Państwo otrzymaliście. Ja tu widzę dwie możliwości. Po pierwsze, każda z osób może złożyć reklamację i to jest bardzo istotne. Czyli tak jak w Pani przypadku, tak jak tutaj było powiedziane, taką reklamację można złożyć. Po drugie, jest możliwość rozłożenia na raty. Ja przyniosłam tutaj wnioski już przygotowane. Jeżeli Państwo będziecie chcieli wypełnić, to takie wnioski o rozłożenie na raty tych kwot, które zostały do zapłaty, można już złożyć i te raty będą rozłożone z możliwością na 36 rat. 36 miesięcy. Szanowni Państwo, to co było, myślę, że tutaj wielkim błędem, to przede wszystkim złe naliczenie zaliczek. I to